Cześć. Dzisiaj będę naprawiał taką kierownicę. Usterka nie skręca w lewo. Później się okazało, że Windows dziesięć nie rozpoznaje urządzenia. Nie ma sterowniku do Windows dziesięć. Ale nie o tym. Wymienimy taśmę między kierownicą. Wymieniam. Zaraz będzie filmik, jak już będzie poskładane. Więc tak, kierownica rozebrana. Tak to wygląda od środka. Zostały przelutowane wszystkie te złącza białe. Tutaj jest taki nagar, był taki biały z odlutowania, nie wiem, to jakieś spoiwo takie dziwne było. Tutaj wszystkie te wtyczki. Oczywiście pamięć była przylutowana i tutaj niektóre te elementy, tam gdzie mi się zdało, że jest słabo tej cyny. Tu są te wtyczki. O, tu widać jeszcze taki był nalot taki na całej tej płycie. To też jeszcze wyczyszczę. Tutaj tą całą płytę wyczyściłem izopropanolem. Składam. Zobaczymy, czy to zadziała. Nierozpoznane urządzenie. Więc tak, miał być filmik ze złożenia kierownicy. Została wymieniona taśma. Zostały usunięte wszystkie złączki kablowe. Wszystko jest polutowane na sztywno. Przewód jest miękki, a zarazem jest bardzo twardy w środku. Myślę, że teraz się nie urwie. Nie znalazłem sterowników pod Windowsa dziesięć na stronie Microsofta. Nie ma, były kiedyś, ale zostały usunięte. Jedyne, co mogłem sobie znaleźć, to znalazłem sobie, tutaj macie taki link. Jest taki, taka nazwa pliku. Jak się to pobierze, zainstaluję sobie sterownik do tej kierownicy. Wykrywa go jako kontroler Xbox trzysta sześćdziesiąt. Na dziesiątce i na siódemce sprawdzałem bez problemu, teraz się wykrywa. Przedtem była uszkodzona taśma i niestety nie rozpoznano urządzenie. Tyle. Jeśli się podobało, łapka do góry. Cześć!